Jeszcze ładniej, podobnie jak Kamil Stoch, który no, chyba też jest w dobrych relacjach z tą skocznią, bo wygrywał tutaj dwukrotnie, za pierwszym i za drugim razem, pieczętując tym samym swoje sukcesy w klasyfikacji generalnej turnieju. Leci, leci, pięknie, pięknie.
Ho, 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 ho. Ho, ho.
Przyjemnie się na to patrzy.
No tak, dwa treningi też dzisiaj bardzo dobre, 134, 135 metrów, teraz 138.
O, 38 i pierwszy raz w tym sezonie chyba mamy 20 od czeskiego sędziego.
Tak jest, 20, 20, 19, 19,5, 138, dwa punkty dodane za wiatr. Fenomenalne oceny dla naszego mistrza. O, kolejny cudowny skok Kamila, cudowny, maestria.
Oczywiście obejmuje prowadzenie tym samym. Nie, obejmuje czy nie? Bo 3 punkty były mniej dodane za wiatr.
Może minimalnie przegrywać.
Może minimalnie przegrywać, mimo tego, że było tak daleko, chociaż ocena będzie o 1,5 punktu wyższa niż w przypadku Norwega. 80. No, będzie lepszy.
Lepszy, lepszy, o 60.
O 60.
Mhm. No brawo, 0,6 przewagi nad Johanssonem, 2,2 nad